Cześć, z tej strony Qucyk. Mam już oficjalne dane. Sprzedaż pomidorów w Polsce wzrosła o trzydzieści procent. A tak na serio, no to witam Was w ogłoszeniu wyników konkursu na, na pierwsze urodziny kanału. Z komentarzy pod filmem konkursowym jest sto sześćdziesiąt osiem, z kolei zdjęć około sto trzydzieści, także zobaczymy, kogo wylosuję. Jeżeli nie będzie zdjęcia, no to losujemy jeszcze raz. A tymczasem przechodzimy sobie na widok z, ym, no z, z komputera. Także mamy tutaj film konkursowy. Ja w tym momencie kopiuję, kopiuję adres, ładujemy komentarze. No i mamy cztery strony komentarzy. I uwaga, losujemy zwycięzcę. trzy, dwa, jeden. I zwycięzcą jest Miły. Zaraz zobaczymy, czy, czy, wrzu-, czy wysłał mi maila. Także kopiujemy sobie nick i szukamy. O, no, może bez tych gwiazdek. No, drodzy Państwo, chyba nie wysłał. Albo przynajmniej nie potrafię znaleźć. No cóż, mieliście podać w tytule wiadomości. W związku z czym losujemy jeszcze raz. Dezbrojny. Działamy. Jeden komentarz, czyli wszystko się zgadza. No przykro mi, Miły, ale no nie... No, no cóż, zasady to zasady. Dezbrojny. Proszę bardzo. Jest. No i proszę bardzo. Przy okazji dziękuję za recenzję Sanremu siedemset dziesięć. Mój pierwszy, ale na pewno nie ostatni nożyk. No proszę Cię bardzo. I jeszcze tak dla pewności sprawdzimy sobie, czy... Znaczy zdjęcie od razu wy-, wygląda na dobre, ale jeszcze na wszelki wypadek sobie sprawdzę to, żeby po prostu nie było przypału. Mhm, dobra. Tylko gdzie ja to teraz zapisałem?
Dobra, mam. Okej. No i wszystko się zgadza, nie znaleziono innych rozmiarów tego obrazu, są tylko podobne. Także gratuluję, Dezbrojny, wygrałeś nagrody, czyli przypomnę sobie, wiecie co, może w ten sposób. Czyli przypominam, Opinel siódemka z węglówki, poradnik nożowy, Gerber Shard jeszcze w pudełku, jest tam w środku. E, parakordowy brelok, parakordowa zawieszka oraz poradnik nożowy i dziesięć wlepek. Także skontaktuj się ze mną, ja ci to wyślę. Ja ci to wyślę w najbliższym możliwym terminie, czyli w piątek, bo akurat mam wyjazd. Ehm, także no, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę eee, i wzięcie udziału w konkursie. No przykro mi miły, ale no <laughs> nie dostałem chyba zdjęcia, ewentualnie to był jakiś błąd. Eee, no cóż, jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentarzy, do ocen na Facebooka, na Instagrama. No i cześć!